Cześć, z tej strony ja Olek i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Mm, niestety nie ma Minecrafta, no bo um, coś się zepsuło, no, z Minecraftem, no zainstalowałem go na, na komputer, ale nie wiem, czy ja go będę nagrywać tak kamerą na, um, no wiecie, ale zrobiłem teraz y, dla was dzisiaj odci- y, odcinek z openingu. I, dziś, i teraz właśnie wielka gra. I jak widzicie, mam tylko jedenaście tiketów, więc trochę słabo. Więc dlatego teraz jak potwieramy te skrzynki, to na pewno będziemy mogli zagrać za dwadzieścia na Big Game'ie. Mm. Obecnie w sklepie jest teraz e, Leon i jest no Rekin Leon, skin do Leona e, w promocji. No, razem z Leonem, jak ktoś go nie ma. I tu jeszcze no Penek Króliczek w przecenie i oczywiście to tego, czego się nie spodziewałem w ogóle. Nie spodziewałem w ogóle. Eventowy skin. Królewski Agent Colt. Tego to totalnie się nie spodziewałem. On jest taki fajny, ale jak to, to jest event to event, to nie może być <laughs> chyba e, tak, że jest, e, że powraca te skiny, no bo tak samo jakby, nie wiem, e, Star Shelly była do kupna, no to takie trochę dziwne. Ale no nic. Nie mogę go jeszcze kupić. No to ten króliczek chciałbym mieć, no bo ee, to mało kosztuje. Więc zabieramy się do otwierania. Na początku Big Box. No i nic nie wypadło. O, jeden ticket. O, jeszcze po dwa żetonów. No to fajnie. Teraz zabieramy się za Brawl Boxy. trzydzieści gold, tutaj Penny, Carl. Zaraz, yy, nie. Mm, moja największa moc to jest właśnie do Shelly ósma i do Barleya. Mm, właśnie zbieram, żeby ją polepszyć na dziewiąty level, tylko że mojemu bratowi mniej brakuje. Dobra, nieważne, przechodzimy do openingu i to nic znowu nam nie dropi. Jakiś lag był mały. Co jest? Nie wiem, co się stało. Mm. Dobra, była mała przerwa techniczna, no bo y, mój kolega się no, na, na moje konto próbował władować, ale no ja nagrywam, więc wiecie. No co i na razie, no widzę, że tu tak nie przybywa tych ticketów.
O, pięć gemów. Mam już, no nie mogę, mam dwadzieścia dziewięć. Nie będę mógł nawet kupić sobie żadnego gościa za trzydzieści gemów. <clears throat> O, mogę sobie podwa-, podwajać żetonów kupić, tylko że akurat to mi nie jest akurat potrzebne. I trzy bilety na wydarzenie. Dobra, mamy już piętnaście, więc jest duża szansa, że zagramy za te dwadzieścia. Kurczę, ogólnie to nie, nie mamy nawet Franka, więc chciałbym go dropnąć. Takie moje marzenie, no bo widzicie, że mam pucharków, a nie mam Franka, więc tak dziwnie wychodzi. O, jest bilety na wydarzenie, czyli jeszcze trzy nam są potrzebne. Kurczę, ten opening coś tam za bardzo nie wychodzi. O, pięć do ośmiu bita. Albo Rico tutaj. Mam pięć postaci na polepszenie, więc trochę mi się tutaj tak zbiera to. I osiem klejnotów! Wow. Tego się nie spodziewałem. Kurczę, coś nie idzie nam. Nie ma żadnej postaci, troszkę słabo. A pięć skrzynek jeszcze. Pięć klejnotów, ja nie mogę. Już mamy czterdzieści dwa. A Penny jest za czterdzieści dziewięć, ja cię. Musimy zdobyć jeszcze kilka. Siedem. Nie mogę! Dobra, to przechodzimy do następnej skrzyneczki. I... O, jeden bilet na wydarzenie. Dobra, jesteśmy po przerwie, no bo okazało się, że o dwunastej jadę mm, em, do cioci, do Warszawy, ale no teraz jest dziesiąta, czyli jeszcze mamy dwie, mam dwie godziny, żeby odrobić lekcję. No i wiecie. Kurczę, teraz ostatnia szansa. Jeden Big bo- Brawl Box. Czy to mi wypadnie osiem gemów? Przynajmniej siedem. No niestety nie ma żadnej postaci, no to jestem trochę zawiedziony, no bo dwadzieścia dwie skrzynki otworzyłem i nic nie było. No kurczę, nawet bonusa nie ma, szkoda. Ale mam sześćset trzydzieści trzy golda. Kurczę.
No to Shelly chciałem polepszyć jakoś, no nie da się. A więc dobra, zagramy sobie wielką grę. Mm, nie wiem, kto to może być dobry. Oczywiście tutaj za piętnaście zagramy, no bo za dwadzieścia nas nie stać. Hmm, to jest trudny wybór, no to są duże mam rangi i tam ci mogą mieć star powery. Wszyscy. Dobra, to może zagram eight bitem, polepszę go. No i be- o, a zapomniałem przecież, jak, jak będę, jak będę grać na tego Big Game'ie, to dostanę przecież tego, tokeny. Będą kolejne skrzynki. Kurczę, tylko troszkę to będzie taki minus na tym Big Game'ie, że to strasznie wolno rozwala. Strasznie wolno chodzi, znaczy ten eight bit. O, to Jessie tam będzie dobrze, do, dobra jest tutaj. Kurczę. Coś nam nie, chyba nie idzie. Muszę tam postawić te działko. Znaczy, no, wiecie, tego rage'a. Kurczę, tylko strasznie wolno chodzi, to jest taki minus. Ale teraz, kurczę, a nie! Co ten Leon nawet trochę nie ogarniał. Już gram minutę, nawet mu pięćdziesiąt H P nie zjechaliśmy. pięćdziesiąt procent H P mu nawet nie zjechaliśmy. Kurczę, nie wiem dlaczego teraz cały czas się mylę jakoś. No kurczę. O kurczę. Dobra, pięćdziesiąt procent zjechane, ale kurczę, no będzie to chyba gdzieś z trzy minuty albo dwie. Ten eight bit właśnie jest taki bardzo wolny. To jest taki jego minus. W ogóle nie, mi jest bardzo cicho ta muzyka, a wam może być chyba głośno. Nie wiem, od czego to zależy. Ale kurczę, ta Jessie strasznie idzie, ona odejmuje tyle H P, że ja nie jestem w stanie nawet tam podejść. Kurczę, ta Pam tutaj się trochę nie nadaje, no bo na bossa to trochę słabo, no bo się nie leczy praktycznie.
O, teraz jedzie, ale teraz ją jedziemy. O kurczę, ale już osiem procent już ma, dobra. Mm, szybko wszyscy, no nie, wszyscy poginęli. Kurczę, sześć procent. A tam jeszcze Pam była, no tak. Dobra, cztery procent, szybko, dawajcie! Nie damy jej tak łatwo. Dawajcie, dawajcie. No. Dwie, dwie, dwie minuty trzydzieści sześć sekund. Niestety przegraliśmy. I dostaliśmy czterysta pięćdziesiąt pięć tokenów. No nie jest źle. Otwieramy kolejne skrzynki. trzydzieści golda Colt. Pam. Jaki będzie bonus? Trzy tikety na wydarzenie, ale kurczę. Trochę dziwnie wyszło całkiem, no bo Ojciec nie zagrał. Yy, tak, no po prostu nie wiem, nie da się tego wytłumaczyć. Kurczę, jeszcze dwie skrzynki. Muszę przynajmniej wydropnąć osiem. Czy to będzie bonus? Tak jest bonus. Ciekawy jaki. O, dwa tikety na wydarzenie, ale muszę mieć dziesięć, żebym tak trochę normalnie mógł zagrać. Kurczę, nie ma. No więc pozostaje nam zagrać za pięć. <laughs> Kolejny raz osiem bitem. Już dziesięć, jedenaście minut nagrywania. O kurczę, osiem bit jak jest bossem, to szkoda gadać. O, ten osiem bit tam jedzie nas. A, kurczę, on ma rage, nie. Kurczę, ja chciałbym być bossem. Ale całkiem dobrze nam idzie. W tamtej grze bardzo słabo nam szło teraz. O kurczę, jak my... Co? Jak oni go jadą, lol. Ej, tego się nie spodziewałem w ogóle. Ej, bo on pewnie z Altaina używa cały czas. Kurczę, pięćdziesiąt procent my zjechaliśmy. Ej, ej, to nie jest taki dobry tutaj całkiem. Tutaj rzuciłem nim ten... A, tak, no to tak nie działa na to. Dobra, i mamy szansę to wygrać jeszcze. dwadzieścia siedem procent. No dawajcie, dawajcie. O, go nie wiem, ja nie mogę. O kurczaki, dobra.
Dawajcie, dawajcie, zniszczycie go. Jest. Jedna minuta, dwadzieścia dziewięć sekund. Nie, co to było w ogóle? Szkoda, że tu nie zagrałem za, za piętnaście. sto piętnaście M. Kurczę. O, już mam prawie następną skrzyneczkę też. Kurczę, też nie ma. Um, no wiecie, kurczę, teraz już nie opłaca mi się grać za te trzy. No, bo tak głupio wyjdzie, bo i tak mi praktycznie nic nie dostanę. Ale w każdym razie to tyle. Mam nadzieję, że się odcinek spodobał. Jeśli tak, to stawcie łapkę w górę, żeby mi Frank wypadł, bo ja tak go chcę mieć. Widzieliście, widzieliście ile ja skrzynek otworzyłem chyba z dwadzieścia sześć? A nic mi nie dropło. Zaraz, jaką miałam teraz szansę na y, legendę? Zaraz zobaczę. No, praktycznie się nie poruszyła, więc nie wiem, co się stało. E, praktycznie taką samą miałem przed otworzeniem tych wszystkich skrzynek, ale no nie wiem. Teraz jak bym sobie dokupił osiemdziesiąt gemów, to bym mógł kupić tego królewskiego agenta Colta, tylko że bo będzie przypał może taki duży jak kupię. Kurczę, dwadzieścia cztery złote. Bardziej mi się opłacało kupić ten pakiet z sto siedemdziesiąt gemów i mega skrzynka. Ej, to w ogóle bym zyskał, bym kupił nawet Penny, Króliczek i królewskiego agenta Colta. Ej, to, ej, to jest po prostu, po prostu plan. Tylko że ym, nie wiem, kto mi to ma kupić. Ewidentnie bym może mógł rodzicom oddać. dwadzieścia cztery, chociaż na tym mówi się tylko do dziewięciu mogę tak kupywać, chociaż no, tylko raz to kupię, więc w każdym razie to było to tyle, wiem, że powtarzam. Mam nadzieję, że się odcinek spodobał. Nie wiem, challenge na dzisiaj to, nie wiem, dwanaście łapek w górę i cześć.